Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać nietypową kamerę, a raczej rejestrator samochodowy, którym jest U-Drive Wi-Fi od firmy MediaTech. Rejestrator ten jest w formie kamery DashCam, czyli małej kamerki montowanej przy przedniej szybie samochodu tuż koło wstecznego lusterka. Dlaczego nietypowy? Ponieważ nie ma wyświetlacza. To jak się nim steruje, zapytacie? Ano za pomocą Waszego smartfona. W takim kolorowym pudełku przyjeżdża do nas ten rejestrator. Ma dużo sprytnych funkcji i dodatkowo sprytne jest to, że właśnie możemy sterować nim za pomocą naszego smartfonu. Nie ma wyświetlacza, który może rozpraszać kierowcę i który też powoduje to, że gabaryty rejestratora są dużo większe. W komplecie na wierzchu instrukcja obsługi zarówno w języku polskim, jak też w języku angielskim. Rejestrator ma dwie możliwości na zasilanie, o których za chwileczkę Wam powiem. Najpierw wypakujmy sobie wszystko i omówimy, co jest w komplecie. Wracając do zasilania, możemy go zasilać w tradycyjny sposób za pomocą gniazda naszej zapalniczki w samochodzie. Kabel jest dosyć długi i ma prawie trzy metry długości, więc jak na kabel zasilający od zapalniczki całkiem sporo wystarczy nawet do większych samochodów dostawczych, czy też nawet ciężarowych, żeby zamontować ten rejestrator na podszybiu. Ale mamy też drugą opcję. Jeżeli nie chcemy, żeby nam kabel od zapalniczki gdzieś tam się nam plątał po kabinie, żebyśmy od niego zahaczali i wyciągali go ciągle z gniazda zapalniczki, nawet podczas jazdy, producent dodaje do rejestratora taki właśnie przewód, za którego to pomocą możemy, moi drodzy, podpiąć zasilanie na stałe, a przewód ukryć za tapicerką naszego samochodu. To jest fajny patent, nie musimy na własną rękę kombinować z przewodami, z podłączaniem tego. Mamy oczywiście wtyczkę, którą łączymy z, z kamerą. Taka sama wtyczka występuje w kablu od zapalniczki. Wtyczka jest niestandardowa, ma siedem pinów, więc raczej nie dokupimy takiej przejściówki, natomiast kable są na tyle długie, wydaje mi się, że całkowicie wystarczy to do każdego pojazdu. I nasz rejestrator o takim nietypowym kształcie. Z tej strony łączymy rejestrator, mocujemy go do naszej szyby za pomocą tego uchwytu, który jest z jednej strony pokryty taśmą trzy M, a z drugiej strony go po prostu wsuwamy do rejestratora.
Jest to i wygodne, ale z drugiej strony, jeżeli byśmy demontowali rejestrator z powodu sprzedaży samochodu, to jak to wtedy odczepić? Może być z tym problem, niestety, moi drodzy. No ale cóż, tak to producent wymyślił. Sam rejestrator jest wykonany z plastiku, dosyć przyjemnego w dotyku, nie ma żadnych ostrych krawędzi. Jakość wykonania jest na całkiem wystarczającym poziomie. No i z przodu soczewka. Sensor Sony, tak jak już mówiłem, na górze mamy dwa przyciski do robienia zdjęcia, na przykład z miejsca zdarzenia i też do włączania i wyłączania naszego urządzenia, jakbyśmy chcieli to zrobić ręcznie. Tak, włączył się, ponieważ ma wbudowany mały akumulator litowo-jonowy, który wystarczy na zakończenie nagrania w momencie, jak dojdzie do kolizji. Nie musimy się martwić, że nie będziemy mieli całej kolizji nagranej. W przypadku jak w samochodzie rozłączy się akumulator z powodu kolizji, to jeszcze mamy krótkie podtrzymanie tego rejestratora właśnie na dokończenie nagrania. I generalnie tyle. Nie ma tutaj żadnych więcej przycisków, żadnych więcej pokręteł, ani żadnych więcej suwaków. Z boku jest tylko wejście na kartę microSD. Przypominam, w tym rejestratorze wymagana jest karta o prędkości klas dziesięć, żeby microSD, żeby mógł poprawnie z pełną prędkością nagrywać, ponieważ rejestrator dysponuje rozdzielczością Full H D, moi drodzy, natomiast zdjęcia wykonuje w rozdzielczości dwunastu megapikseli. Kąt widzenia samej soczewki jest dosyć szeroki, prawie sto pięćdziesiąt stopni, więc spokojnie pokryje nam całą przestrzeń przed samochodem. Rejestrator dysponuje też technologią W D R, która wpływa na poprawę jakości nagrania przy zmiennych warunkach oświetleniowych. Wtedy obraz jest automatycznie, balans bieli dopasowywany do tego, co dzieje się przed samochodem. Nagrywa cyklicznie filmy po zapełnieniu karty, obsługuje karty do pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów, rozpoczyna nagranie od nowa. Filmy zapisuje w formacie A V I w kodeku H dwieście sześćdziesiąt cztery, natomiast zdjęcia wykonuje w formacie J P G. Soczewkę możemy regulować góra, dół. Oczywiście wszystko zależy od tego, pod jakim kątem jest nasza szyba przednia i jak musimy ustawić soczewkę, żeby obejmować jak największą e, część drogi przed samochodem, jak największe pole widzenia mieć przy nagraniu tym właśnie dashcamem. W samej ładowarce samochodowej jest jedna sprytna rzecz, jak widzicie tutaj, oprócz tego, że mamy podłączenie do rejestratora, jest jeszcze wyjście U S B, więc nie tracimy gniazda zapalniczki i możemy bez problemu również ładować naszego smartfona. Tak wygląda menu rejestratora po tym, jak wejdziemy sobie do programu i skonfigurujemy kamerę, połączymy ją z rejestratorem za pomocą mm, hotspotu Wi-Fi, który udostępnia nam rejestrator. Hasło oczywiście standardowe, które znajdziemy w instrukcji obsługi, możemy później zmienić na jakiekolwiek inne nasze własne. W menu rejestratora możemy ustawić wykrywanie ruchu, y, Rejestrowanie godziny i daty na nagraniu, tryb W D R, w którym rejestrator automatycznie dopasowuje swoje parametry nagrywania do warunków atmosferycznych panujących poza samochodem. Możemy sobie ustawić jakość, a raczej wielkość zdjęcia, które będzie rejestrowane przez rejestrator, również wielkość, jakość, em, filmu, który będzie rejestrowany przez ten rejestrator. Możemy również sterować jasnością naszego wyświetlacza, zrobić zdjęcie, rozpocząć, zakończyć nagrywanie, włączyć, wyłączyć nagrywanie z dźwiękiem. Rejestrator ma wbudowany mikrofon, więc może rejestrować również dźwięki z naszej kabiny i włączyć, wyłączyć głośność i ustawić głośność, e, odtwarzania naszego filmu na tym smartfonie, filmu z rejestratora. Jest też menu rejestratora, w którym możemy ustawić autonagrywanie, długość nagrywania, jakość nagrywania, sformatować kartę, e, i też dowiedzieć się kilku informacji o naszym rejestratorze, a w zasadzie tylko jego wersję. Teraz, moi drodzy, zrobimy szybką jazdę w warunkach dziennych i w warunkach też, e, nocnych, a później przejdziemy do studia i kilka słów podsumowania po tym, co zobaczyliście.
Kilka słów podsumowania o tym rejestratorze po testach, które widzieliście. Obraz jak najbardziej daje radę. Jestem e, mile zaskoczony, ponieważ ten sensor Sony'ego naprawdę radzi sobie doskonale nawet w nocy. Poza miastem, gdzie nie ma oświetlenia ulicznego, nie ma latarni, jest jak najbardziej ok. I ten obraz minimalnie zaśnieżony poprzez szumy z matrycy, ale naprawdę jest wyraźny, czytelny i bez problemu można używać go później w razie wypadku jako dowód. Także duży plus za jakość tego rejestratora, bo naprawdę radzi sobie wyśmienicie. To, co mnie drażni w nim, mocowanie. Jeżeli przykleimy go w naszym samochodzie, to później jest problem, żeby go przenieść na przykład do innego samochodu w momencie sprzedaży naszego, bądź też podróży ze znajomymi, którzy nie mają rejestratora, a chcemy, żeby podróż była na wszelki wypadek rejestrowana. Ponieważ jest jedno mocowanie, które przyklejamy do szyby, jest problem z jego usunięciem. Jeżeli go już usuniemy, to powtórnie go nie przykleimy. Szkoda, że producent nie dał drugiego takiego mocowania w komplecie. Byłoby to o wiele prostsze i można by na przykład rejestrator przenosić między swoim samochodem a samochodem żony, bądź też koleżanki, bądź też kolegi i tak dalej, i tak dalej. Sam rejestrator nagrzewa się strasznie podczas jazdy. Okolice slotu karty microSD są tak gorące, że po godzinnej przejażdżce nie byłem w stanie wyciągnąć karty microSD. Po prostu parzy. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na pracę rejestratora i po jakimś dłuższym czasie czy po dłuższej e, trasie ten rejestrator nie ulegnie uszkodzeniu, szczególnie jeżeli jeszcze będzie na niego padało słońce. Rejestrator jest czarny, więc jak wiadomo kolor czarny przyciąga promienie słoneczne i przez to też może nagrzewać się jeszcze bardziej, ale mam nadzieję, że producent pomyślał o tym i wie, co robi. Troszkę utrudnione sterowanie rejestratorem za pomocą smartfona. Nie jest to głupie rozwiązanie, z tym, że sugerowałbym tutaj producentowi troszeczkę dopracować to oprogramowanie, za którego to pomocą sterujemy rejestratorem, ponieważ, tak jak mówiłem Wam, w samochodzie, chyba z tego co pamiętam, nie działało połączenie na Androidzie sześć zero z rejestratorem. Dopiero na jakimś starszym Androidzie cztery trzy udało się zestawić połączenie. Nie wiem, czy to jest przypadłość akurat stricte mojego smartfona, że coś mu się nie podobało i nie chciał połączyć się z rejestratorem, czy też jest to generalnie wina problemów obsługi rejestratora w Androidzie sześć i wyższym. Ale generalnie jak najbardziej ok, bo jakość jest najważniejsza, a jakość naprawdę jest bardzo e, dobra w tym rejestratorze, więc jeżeli ktoś szuka e, małego, niedużego rejestratora, który zniknie nam za lusterkiem wstecznym w samochodzie na naszej szybie, e, i jakość nagrań też ma dla niego znaczenie, szczególnie w ciężkich warunkach oświetleniowych w nocy, e, to jak najbardziej polecam ten rejestrator. Ode mnie to tyle. Jeżeli film się podobał, dajcie kciuki w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, proszę Was o subskrypcję kanału i dajcie mi znać jeszcze w komentarzach, czy wybierając się na wakacje w tym roku będziecie korzystali z jakiegokolwiek rejestratora samochodowego, bądź też planujecie zakup takowego. Oczywiście, jeżeli będziecie podróżować samochodem, a nie pociągiem. Pozdrawiam Was, Video Blog Tech.